Witajcie! Dzisiaj zabieram Was w podróż do samego serca globalnego systemu nerwowego, czyli do największych i najbardziej ruchliwych lotnisk na świecie. Ale spokojnie, to nie będzie jakaś sucha lista. Chodzi o to, żeby zrozumieć, kim są ci prawdziwi giganci przestworzy, którzy każdego dnia łączą miliony ludzi na całym świecie.
No dobrze, to wejdźmy w temat od razu z grubej rury. Zastanówmy się, które lotnisko jest obecnie tym najbardziej obleganym na świecie? Ciekaw jestem, jakie są typy. Może Londyn? A może Dubaj?
Spójrzcie tylko na tę liczbę. 108 milionów. To jest po prostu kosmos. Wyobraźcie sobie, tylu pasażerów w ciągu jednego roku obsłużył jeden port lotniczy. Mówimy tu o skali prawdziwego, tętniącego życiem miasta, które nigdy nie śpi. Tylko które to miasto?
No i oto odpowiedź. To Hartsfield-Jackson Atlanta International Airport. Tak, Atlanta. Dla wielu może to być zaskoczenie, ale to właśnie ten port lotniczy jest absolutnym, niemal niekwestionowanym królem przestworzy. Rządzi na tej liście od lat. Dobra, to przyjrzyjmy się bliżej temu fenomenowi. Bo wiecie, Atlanta nie znalazła się na szczycie przez przypadek. Sprawdźmy, co takiego sprawia, że to lotnisko od dekad jest po prostu nie do pobicia.
A historia tego panowania jest naprawdę fascynująca. Pomyślcie tylko, Atlanta była na szczycie non-stop od 1998 aż do 2019 roku. No i wtedy przyszedł rok 2020 i pandemia, która, jak wiemy, wywróciła wszystko do góry nogami. I wtedy na jeden krótki moment gigant został zdetronizowany. Na czoło wysunęło się lotnisko Guangzhou Baiyun w Chinach. Ale Atlanta nie dała za wygraną. Bardzo szybko odzyskała koronę i już od 2021 roku znowu jest numerem 1.
Ale oczywiście król nie jest sam. Ma swój, powiedzmy, dwór. Całą grupę potężnych pretendentów, którzy depczą mu po piętach. Zobaczmy więc, kto jeszcze liczy się w tej globalnej grze o tron.
Okej, oto i cała pierwsza dziesiątka na 2024 rok. Co od razu rzuca się w oczy, to ta mieszanka geograficzna. Mamy tu potęgi amerykańskie jak Atlanta i Dallas, ale zaraz obok są kluczowe węzły z Azji jak Dubaj, Tokio czy Delhi, no i oczywiście Europa z Londynem i Stambułem. A co jest naprawdę kluczowe, to sama skala. Pomyślcie, nawet lotnisko na 9. miejscu obsługuje grubo ponad 76 milionów ludzi rocznie. To są po prostu niewyobrażalne liczby.
No dobra, listę już znamy, ale teraz pytanie za 100 punktów. Co właściwie sprawia, że lotnisko staje się takim gigantem? Jak się okazuje, nie ma jednej prostej odpowiedzi. Są różne drogi na szczyt.
I to widać doskonale na przykładzie dwóch liderów. Z jednej strony mamy Atlantę. Jej siła to bycie gigantycznym hubem krajowym. To główna baza linii Delta i kluczowy punkt przesiadkowy dla lotów wewnątrz Stanów. A z drugiej strony mamy Dubaj. To jest zupełnie inna bajka. To największa na świecie brama międzynarodowa. Taki globalny przystanek, który słynie z tego, że łączy ze sobą odległe kontynenty.
Więc jak widać, nie ma jednego uniwersalnego przepisu na sukces. Każdy z tych gigantów ma swoją specjalizację. Na przykład Tokio Haneda to absolutna potęga na rynku krajowym w Japonii. Z kolei Londyn Heathrow to serce największego na świecie systemu lotnisk miejskich. Dallas, podobnie jak Atlanta, pokazuje siłę połączeń krajowych w USA. A Stambuł? No cóż, Stambuł po mistrzowsku wykorzystuje swoje położenie jako most łączący Europę i Azję.
A teraz czas na kilka ciekawostek i trendów, bo te wszystkie rankingi pokazują nam coś więcej. Dają nam szerszy obraz tego, jak wyglądają globalne podróże.
Ponad 130 milionów. Chwila, chwila. To przecież więcej niż ma Atlanta, czyli lider. O co tu chodzi? Ano o to, że tyle pasażerów rocznie obsługuje 6 lotnisk wokół Londynu razem. To właśnie czyni Londyn miastem z największym na świecie systemem lotniskowym pod względem liczby pasażerów. Niesamowite, prawda?
A ten wykres pokazuje nam coś bardzo ciekawego. Widać tu wyraźny trend, a właściwie układ sił. W pierwszej dziesiątce mamy aż 4 lotniska ze Stanów Zjednoczonych. To pokazuje ich dominację, ale zaraz za nimi, z taką samą liczbą 4 portów, jest Azja. To pokazuje, jak potężnie rośnie ten region. A stawkę uzupełnia Europa z dwoma gigantami.
A na koniec jeszcze jedna liczba, która pokazuje skalę całego tego zjawiska. 8,5 miliarda. To więcej niż cała populacja Ziemi. Tyle właśnie wyniósł szacowany globalny ruch pasażerski w 2024 roku. I to właśnie dla tej niewyobrażalnej masy ludzi pracują te wszystkie lotniska giganty. No dobrze, zbliżamy się do końca, czas więc na małe podsumowanie. Jaka jest rola tych gigantycznych węzłów i co czeka nas w przyszłości? Jaki jest więc główny wniosek? Chyba taki, że te miejsca to coś znacznie więcej niż tylko lotniska. To nie są po prostu budynki, z których startują samoloty. To są kluczowe centra logistyczne, prawdziwe silniki napędowe gospodarki i serca globalnego handlu. Bez nich nasz dzisiejszy świat po prostu by nie funkcjonował.
Można to chyba trafnie podsumować w ten sposób. Te lotniska dominują głównie w trzech regionach: w Stanach Zjednoczonych, Azji i Europie. I to one pełnią absolutnie kluczowe funkcje w całym globalnym systemie transportu lotniczego. To one, można powiedzieć, wyznaczają rytm światowych podróży.
I to zostawia nas z jednym niezwykle ciekawym pytaniem na przyszłość. Skoro lotniska w Azji tak dynamicznie rosną, a globalne podróże nie zwalniają tempa, to kto będzie następnym królem przestworzy? Które lotnisko zdominuje niebo w nadchodzących latach? No cóż, czas pokaże. Dzięki wielkie.